Siemanko, z tej strony Jack, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Thief Simulator. Od razu na wstępie chciałbym was przeprosić za lagi w poprzednim odcinku, ale no troszkę sobie kombinuję z różnymi ustawieniami, sprawdzam, które są najbardziej optymalne pod mój sprzęt. No i nie zauważyłem po prostu, że tamte ustawienia były nie najlepsze dla mnie. W tym odcinku powinno być troszkę lepiej, mam nadzieję. Zastosowałem zupełnie inne ustawienia. Także no zobaczymy, jak z tym wszystkim będzie. I tak, w dzisiejszym odcinku w sumie nie mamy żadnego celu jakiegoś konkretnego. Znaczy mamy, ale nie będziemy robili nic konkretnego, ponieważ musimy wbić po prostu 23 poziom, żeby nauczyć się zręczności na poziomie czwartym. I po prostu musimy wbić expa. I to tak dość solidnie dużo. Więc ja sobie po prostu przejdę do kradzieży, <laughs> że tak powiem. No i zobaczymy, co z tego będzie. Tutaj widzę jakiś nowy domek, który wygląda całkiem interesująco. Tylko on jest chyba nieosiągalny dla mnie, a na moim aktualnym poziomie. Chociaż może jednak. Dobra, tu jest kamerka. Jest jakiś pokój, który mnie w sumie zaciekawił. Okno z czujnikiem otwierania. Dobra, mamy to. W sumie nie wiem, po co ja tu wchodzę. A, przełącznik bramy i to wszystko, nie ma tu nic więcej? Chyba nie. Tu widzę, że jest ochroniarz. Kurde, nie mam pojęcia, jak się tam dostać na górę. Szczerze. Tu jest kamerka, tutaj niczego nie ma, żadnego żywopłotu nie widzę, żeby się wdrapać. Także musimy jakoś przejść tego ochroniarza. Myślę, że to może być dość ciekawe. Kamera mnie wykryła? Która?
Nie mam pojęcia, co mnie wykryło. Szczerze. O kurde, ej! To może być ciekawe. W sumie chyba samochodem będę mógł się tam wdrapać, tak mi się wydaje. Tak mam nadzieję, w każdym razie. To byłby konkretny plan. Albo tutaj mógłbym przez płot chyba jakbym wjechał samochodem. Też to jest jakaś opcja. Zobaczymy w sumie, która nam się uda. Ale to jest dużo, dużo cięższy dom niż wszystkie inne domy, w które do tej pory się włamywałem. Także no może być różnie. Najpierw musimy pójść po nasz samochód. No bo bez samochodu ani rusz. Bez samochodu żaden plan się nie uda. No i zobaczymy, czy ja w ogóle tutaj podjadę takim gruchotem. Ale chyba tak. Dobra. Dobra, koszt naprawy trudno. Przeżyję. Okej. Dobra, jesteśmy w środku. Kozak, tylko co teraz? O kurde. O ja pierdykam. Dobra, są oznaczeni. I teraz tak, tu jest kamera, także muszę jakoś tego typa obejść, ale ta kamera mi kurde w tym nie pomaga. O kurde, to będzie mega ciekawe włam. No nie, jeżeli uda mi się to zrobić na sneaky peeky. Dobra. Tutaj ten gostek. Nie wiem za bardzo, gdzie on teraz będzie chciał pójść. Teraz gdzieś tędy. Mógłbym pójść tam na górę, tylko nie wiem jak timingowo, czy się wyrobię, no nie? To ja sobie teraz idzie tam. Dobra, nie widział mnie.
Okej. No i zobaczmy, bierzemy wszystko, co się da. Bo tutaj, kurde, no już jest taki konkretne wyposażenie. Tak, o kurde. Mógł mnie zauważyć na luzie, gdyby chciał. No i zobaczmy. Jest tutaj coś wartościowego. W sensie, no wiadomo, już mam i tak rzeczy wartościowe. Ale czy jest coś więcej? Wiadomo, lepiej ukraść trochę za dużo niż za mało. Telefony, super. Telefony akurat bardzo są potrzebne, w sensie telefony są lekkie, ale są drogie. To jest taki najlepszy w sumie najlepszy, o, zegarek, kozak, srebrny zegarek. Właśnie takie zegarki, telefony to są najlepsze możliwe sprzęty dla złodzieja, nie? Taki poradnik złodzieja by JacksTV. Polecam. <clears throat> Dobra, zobaczmy, co tutaj jest dalej. Padzik, to sobie ogarniemy. Szczerze? To nie mam pojęcia, jak stąd wyjść teraz. Bo wiecie, udało mi się wejść dzięki temu, że miałem samochód, no nie? Udało mi się tam wdrapać na górę. Teraz pytanie, jak mam stąd wyjść? On jest w środku? Tak. To jest w budynku. Ja mam już prawie cały plecak zapełniony, także... Kurde, nie wiem, czy nie spróbuję odnieść te rzeczy najpierw. Tu nic nie ma. Nie mam pojęcia, jak mam się wrócić teraz. Tak całkowicie szczerze. On się teraz wraca. Dobra, już widzę. Jakbym przeszedł tutaj jakoś, mógłbym przejść przez ten płotek. Wtedy tam przejść przez bramę, która jest otwarta. To jest plan, tylko już nie wiem, gdzie jest ochrona. I to jest problem. Kurde, kamera mnie zarejestrowała. Zdążę przed samochodem? Kurde, przypał. Chyba zdążę, co?
No tak na styk, kurde. Ale spoko. Dobra, idealnie nam się udało zapakować wszystko. No i idę tam jeszcze raz, nie ma mowy, żebym tego odpuścił. Tylko poczekam, aż sobie pójdą, bo nie chcę się wpakować w żadne tarapaty. Chociaż już się w sumie wpakowałem w tarapaty, ale wiecie, o co chodzi. Takie większe tarapaty. Ta ochrona, kurde, ja bym się może przespał w sumie, bo ja w sumie szczerze wolę wiedzieć, gdzie jest ochrona. Nawet jeżeli przykładowo teraz mogłoby jej nie być, to ja wolę mieć pewność, że jest w konkretnym miejscu, nawet jeżeli ma mi to przeszkadzać bardziej, niż nie mieć pewności, ale mieć szansę, że kogoś tam nie będzie, no nie? Nie wiem, czy zrozumieliście, o co mi chodzi, ale no. Który to jest pokój w ogóle? To jest domek numer 202. 202 jest tutaj. No właśnie, tutaj wszystko nieznane. Basen o północy, dobra. Przyjdę o północy, wiecie co? Bo na serio. Nie chcę ryzykować, to może być jeden z lepszych włamów w ogóle ever do tej pory w mojej karierze złodzieja. Także no nie chcę tego sknocić. Prześpimy się do północy, auć. Albo do 23, żebym mógł zdążyć jeszcze sobie tam podjechać i w ogóle załatwić to wszystko. No, z butami na wierzchu, w sensie przed drzwiami. Dobra. Jedziemy tam jeszcze raz. No, come on. Dobra, jesteśmy. Okej, gość jest tutaj. Czy ja go mogę oznaczyć? Chyba nie bardzo. To musimy poczekać po prostu, aż wybije północ. Wtedy raczej się ukażą mi się ich pozycje. Jest północ i wszystkich widzimy. To jest super, super wiadomość dla mnie. Pójdziemy jeszcze raz w tamto miejsce, w którym byłem poprzednio.
Okej. Teraz idziesz tam. A ja sobie przejdę na górę. No i zobaczmy. Mógłbym wziąć ten telewizor, on jest mega ciężki, 25 ciężaru. Pewnie jest mega drogi, ale kurde. Wiecie, jakby to jeszcze jest miejsce nie na mój poziom. Ja tutaj nie powinienem w ogóle wchodzić. To, że tutaj udało mi się wejść, no to tylko i wyłącznie moja zasługa, tak na dobrą sprawę. Bo to miejsce jest zdecydowanie jeszcze nie na mój poziom. Ale w sumie jeżeli mi się uda tutaj... Kurde, nie zdążyłem. Jeżeli uda mi się tutaj obrabować całe to mieszkanie, no to będzie... No to będę z siebie dumny po prostu, no nie? Oj, przecież dałem radę. To jest grane. Ten safe mi się przyda, kurde, także... A chciałbym go otworzyć. Okej. No i to rozumiem. Dobra. A w toalecie nie spodziewam się jakichś Bóg wie czego, cudów. Chociaż nigdy nie wiadomo. Tu jest kamerka. Kolejny zegarek. Ups. Klawiaturę bierzemy.
Kolejny zegarek, ja nie wierzę. To jest obłęd jakiś, to pomieszczenie to jest obłęd po prostu, no nie. Ups. Mam miejsce na ten zegarek. Dwa save tym, muszę to otworzyć na nie. 42. Kurde, misklik, no. Psiajucha. Okej. Dobra, szybko wywalamy coś niepotrzebnego. Myszkę mogę wywalić na pewno. Lampę na pewno. To w sumie wszystko z takich niepotrzebnych rzeczy. Bierzemy to. Otwieramy jeszcze ten safe i spadamy, no nie? 86, kurde. Dobra. Dobra, mamy wszystko, spadamy stąd.
O kurde. Teraz jeszcze trzeba jakoś uciec, no nie? Boże, stresuję się jak nigdy. O shit. Dobrze by było, żeby on sobie poszedł gdzieś indziej. Dobra, mamy to chyba. Mamy to, kurde, mamy to. Ale numer. O rany. Dobra. <clears throat> Po telewizor czy rzeczy tego typu nie będę teraz leciał, bo to nie ma sensu. Tym bardziej, że mam teraz tyle rzeczy przy sobie, że jakby mnie złapali, to nie wiem, co bym zrobił. Chyba bym... Ach, rozwaliłbym chyba monitor bez kitu. Lecimy do domu najpierw. Zhakujemy sobie te wszystkie rzeczy, które tam mamy zablokowane. D? D za takie coś? D? Serio? Mamy 25 level, miałem bić 24 bodajże. O Boże, serio? Nie mam pytań po prostu w tą grę. Ta gra mnie niszczy psychicznie. <coughs> O Jezu, przepraszam, ale aż mnie zatkało. 4000, 3000, 3000 za zegarki, ja pierdzielę ty. Dobra, kozak. No sprzedajemy, no nie mam tutaj w ogóle, nie ma tutaj żadnych pytań w ogóle tutaj nie mam. Sprzedajemy wszystkie zegarki, które tutaj posiadamy. Klawiaturę myślę, że też sprzedamy, no bo raczej w Lombardzie raczej wiele mi nie dadzą za to. No to był napad, nie wiem, najlepszy w historii chyba, jaki w ogóle kiedykolwiek będę miał. Na pewno najlepszy, jaki dotychczas miałem. To tyle mogę gwarantować. Zobaczmy, co my tutaj jeszcze mamy. Czy mamy coś do odblokowania? Tak, mamy telefon.
Dobra, polecimy do Lombardu, bo w sumie... Chociaż nie, zaczekajcie, jeszcze pójdę, zobaczę na Black Bayu, bo parę rzeczy wyciągnąłem z plecaka. Myślę, że coś mogę jeszcze wyprzedać tutaj na tej stronce. Rozejrzyjmy się. Nic nie mogę. Dobra, to polecimy sobie teraz do Lombardu. Lombard. Sprzedamy te wszystkie rzeczy.
Welcome back.
Welcome back. Srebrny zegarek, proszę bardzo. Złoty zegarek 2000. Bransoletkę a najpierw musimy rozmontować. Spoko. Złoty zegarek kolejne 2000. Ja nie wiem, ile to było kasy w ogóle. Będę musiał zobaczyć na nagraniu. Tego nie mogę sprzedać. Tablecik za 500, zestaw za 90. Boże, ten zestaw jest taki tani w porównaniu do reszty. Dobra, spoko. Okej. Polecimy najpierw sobie odblokować te wszystkie rzeczy, które tutaj posiadamy. Tam widziałem, że parę było rzeczy zablokowanych. No i zobaczymy, jak to będzie dalej. A, tylko telefon zablokowany, no ale zawsze to coś, no nie? Jeszcze muszę tam też szmaragdy powyciągać. Pyk, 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 pyk. Tutaj. Dobra, może pójdziemy sobie tędy. Pyk, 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 pyk. Dokładnie tak. I teraz zobaczmy, czy na Black Bayu czegoś nie ma do sprzedania. Chociaż może najpierw ściągnijmy też szmaragdy, no nie? Bo może jak je wyciągniemy, to nagle na Black Bayu nam się pokaże, że możemy je sprzedać. Także tak, najpierw sobie to zrobimy. Ok, jeszcze jedne. Jeszcze jeden naszyjnik. Dobra. I teraz zobaczmy, czy coś jest na Black Bayu. Niczego nie ma. Trudno się mówi. Polecimy do jubilera.
Do Lombardu, znaczy się.
Welcome back.
Welcome back. Tysiaczek, 200, 200, 900, 1500 i 1200. No, ja po prostu nie mam pytań, co tutaj się wydarzyło teraz. Najlepszy napad w historii. O, w ogóle czekajcie. Tu jest samochód do kupienia. Za 35 tysięcy. To kurde fajna furgonetka. Mogę wsiąść? Nie mogę. To jest tak tylko dla wystawy. Szkoda. Ciekawe, ile to ma miejsca w sumie. Za 35 tysięcy? Powiem wam, że kurde kuszące. Nawet bardzo. No ale pomyślimy jeszcze, może... Nie wiem, muszę się zastanowić, nie chcę, wiecie... Nie chcę podejmować pochopnych decyzji. Także no. Dobra, nauczymy się zręczności na szybkości. Yo. Takie rymy. Aha, dobra. Pyk, pyk. Okej. Co tam Winnie? Winnie?
The best cars have electronic locks. You're gonna have to learn a new trick.
Spoczko, jakąś nową technikę do kradzieży aut. Gdzie to jest? Tutaj. Kup urządzenie kopiujące sygnał klucza samochodowego. Jasne. Czyli to jest chyba to, co ostatnio zobaczyłem w poprzednim odcinku. Tak, za 28 tysięcy. Ja pierdykam, dobra. To możemy się pożegnać z furgonetką, przynajmniej póki co. Ale spoko, jakoś tam nie ucierpimy, myślę, na tym za mocno. Po prostu kupimy sobie innym razem, kiedy już się bardziej dorobimy.
We want you to send a message to Mr. Torres. Get me his car. He always got the key on him, so you need to steal its signal.
Aha, o kurde, to już będzie ciekawe. Ukradnij samochód Wulkana. To może być ciekawe, bo w sumie musimy podejść do tego lokatora, żeby zabrać jego sygnał kluczyka. Także, kurde, powiem wam, że zrobi się naprawdę interesująco.
Ale oczywiście to już zrobimy w kolejnym odcinku. Także ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Ja osobiście jestem mega zadowolony z siebie, z tego odcinka, ponieważ no, zrobiłem w sumie czegoś, dokonałem czegoś niemożliwego na dobrą sprawę. Bo teoretycznie wydaje mi się, że nie powinienem móc wejść do tamtego mieszkania. W sensie to jeszcze jest za duży poziom wtajemniczenia w grze, no nie? To, że ja tam wlazłem, no to tylko i wyłącznie myślę moja zasługa. Także no, ja jestem z siebie zadowolony, mam nadzieję, że wy również będziecie zadowoleni z tego odcinka, ponieważ no, myślę, że był bardzo fajny, bardzo ciekawy. Ja się stresowałem jak nigdy w życiu. Nie no, może bez przesady, ale najbardziej stresujący odcinek dotychczas z Thief Simulatora. Także no. Dobra, ja się z wami żegnam, nie przedłużając. Dzięki jeszcze raz za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!